Wszystkie ręce na pokład, szanowni państwo. szesnastego maja Sejmowa Komisja Nadzwyczajna do spraw Aborcji organizuje wysłuchanie publiczne. Oznacza to, że każdy obywatel może przyjść do Sejmu i zabrać głos za życiem bądź przeciwko życiu. Niestety w tej dyskusji nie wezmą udziału osoby, których aborcja dotyczy w sposób bezpośredni, czyli dzieci nienarodzone. I dlatego te dzieci potrzebują naszego głosu. Jeśli jesteś prolife, zgłoś się, pójdź na komisję i powiedz posłom, żeby nie zgadzali się na zabijanie żadnych dzieci. Nawet jeśli masz powiedzieć tylko dwie rzeczy, że dziecko jest człowiekiem od poczęcia i że ludzi nie wolno zabijać pod żadnym pozorem. Wejdź na w w w kropka sejm kropka gov kropka p l, wybierz z górnego menu zakładkę Prace Sejmu, z menu po lewej stronie lobbying i wysłuchanie publiczne, następnie zakładkę wysłuchanie publiczne, wydrukuj P D F, wypełnij go i zanieś go osobiście do Biura Podawczego Sejmu Aleja na Skarpie szesnaście bądź wyślij pocztą. Nie można zgłaszać się mailem, a termin upływa szóstego maja, decyduje data stempla pocztowego. Przyjdź, broń dzieci, do zobaczenia.